Włodzimierz Czarzasty oficjalnie przejął stery w Sejmie. Dziś posłowie podjęli jedną z najważniejszych decyzji personalnych tej kadencji, powierzając współprzewodniczącemu Lewicy funkcję marszałka Sejmu. Głosowanie to zakończyło tygodnie politycznych spekulacji i potwierdziło, że koalicja rządząca zamierza dotrzymać umowy o rotacyjnym sprawowaniu tego urzędu. Wybór ten był kluczowym sprawdzianem dla trwałości sojuszu rządzącego. Jeszcze przed rozpoczęciem obrad kuluary żyły pytaniem, czy ustalenia zawarte na początku kadencji zostaną zrealizowane. Posłowie koalicji argumentowali, że zmiana na fotelu marszałka to dowód na wiarygodność partnerskich ustaleń. Z kolei opozycja podważała sens samej instytucji rotacji, przypominając jednocześnie dawne kontrowersje związane z osobą kandydata. Atmosfera na sali plenarnej była niezwykle napięta. Tuż przed głosowaniem słychać było okrzyki „Precz z komuną”. Doszło też do demonstracyjnego gestu polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy opuścili salę w trakcie wystąpienia Krzysztofa Gawkowskiego. Wrócili na swoje miejsca dopiero w momencie, gdy na mównicę wszedł Przemysław Czarnek. Ostatecznie Sejm wybrał nowego marszałka bezwzględną większością głosów. Tuż po ogłoszeniu wyników Włodzimierz Czarzasty zwrócił się do swojego poprzednika.
Dziękuję serdecznie za wybór. Bardzo serdecznie. Chciałem podziękować panu marszałkowi Hołowni. Jesteś wzorem, jeżeli chodzi o prowadzenie obrad, jeżeli chodzi o marszałka. Wszystko zrobię, żeby poziom utrzymać. Mam nadzieję, że to się zdarzy.
Dla Lewicy objęcie tej funkcji to prestiżowy sukces i powrót do jednego z najważniejszych gabinetów w państwie po latach słabszych wyników wyborczych. Jednak przed nowym marszałkiem stoi trudne zadanie. To on będzie teraz decydował o tempie prac legislacyjnych i kolejności procedowania ustaw. Będzie też musiał rozstrzygać, jak surowo karać posłów łamiących regulamin. Najbliższe tygodnie pokażą, czy jego styl prowadzenia obrad uspokoi emocje, czy stanie się nowym punktem zapalnym w parlamencie. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat kropka p l i w naszych innych filmach.